Chciałbym, żeby były racjonalne opady na terenie naszego całego kraju, żeby produkcja roślinna świetnie się rozwijała. Z A S F-em państwo poradziło sobie, żeby tego problemu nie było, a w swoim gospodarstwie chciałbym troszkę dokupić ziemi, jeszcze zmodernizować park maszynowy, a wszystko będzie zależało od finansów mojego gospodarstwa. Ale patrzę z nadzieją i perspektywą rozwoju swojego gospodarstwa, nie że tylko narzekamy, ale gdzieś odnajdujemy te pozytywne aspekty tego.
Ceny zbóż są wysokie. Nic nie wskazuje na tym, żeby był przyszły rok jakiś o wiele tańszy, jak jest teraz. Ceny są w bardzo dobrym poziomie, zadowalającym rolników. Ceny nie powinny spaść z tego względu, że tak zapasy szybko nie idzie odbudować po tegorocznej suszy, która by wystąpiła w tym roku. Także no, wchodzimy w dobrym, w dobrym humorami na, na dwa tysiące dziewiętnasty rok, bo ceny są naszych produktów, czyli tych finalnych, na dobrym poziomie i to nas bardzo zadowala.
Można się spodziewać dużych cen nawozów, azotów, bo na przykład na dzień dzisiejszy wzrost jest bardzo duży i z tego, co tam y, mówią firmy sprzedające, że ten azot będzie bardzo szedł do góry. Czym to jest spowodowane? No po prostu sam tego nie wiem, ale no jeśli azot będzie drogi, no to mam nadzieję, że też płody w dwa tysiące dziewiętnastym roku też będą drogie, no bo coś musi być adekwatne do ceny azotu, no to powinna być wysoka, wysoka cena zbóż, a jak będzie, no to zobaczymy. Inwestycje, jakie chcemy poczynić, no na dzień dzisiejszy zamówiliśmy kombajn nowy, bo wymieniamy na nowszy, nowy siewnik do kukurydzy, taki już z G P S-em, z rozłączanymi sekcjami.
Jeśli chodzi o zasiewy, to troszeczkę schodzimy z powierzchni upraw rzepaku, bo w tym roku się udało zasiać te, te, te nasiona zaprawiane, ale, ale na drugi rok prawdopodobnie, tak jak już wynika z tego, że to będzie bardzo trudno zrobić. I oprócz tego duża ilość rzepaku spowodowała liczne choroby w tym rzepaku. Także tu, jeśli chodzi o uprawę rzepaku, trochę areał się będzie zmniejszał na korzyść prawdopodobnie kukurydzy, która ostatnie lata dosyć dobrze się opłaca. Z inwestycji to kupujemy maszynę do zbierania kamieni, która ma tak zapewnić po prostu lepszą kulturę gleby. No, u nas akurat jest dużo kamieni na niektórych polach, także są drogie maszyny, one się psują i jesteśmy, finalizujemy ten zakup maszyny, będziemy robić też usługi tą firmą, którą posiadamy usługową, jeśli chodzi o zbieranie kamieni, bo wiadomo, że u nas w naszym gospodarstwie one pewnie będą wyzbierane raz czy dwa razy i problem zniknie, także na dalsze lata ona będzie przeznaczona na usługi.
Trzeba być optymistą. Myślę, że jeżeli y, mamy dalej uprawiać tą ziemię, to musi być trochę lepiej, bo drugi albo trzeci rok taki, jaki był, to rozłoży nasze rolnictwo. W tej chwili nie możemy nic inwestować, musimy przeczekać, bo mamy tylko Straty do poniesionych nakładów około sto tysięcy.
Chciałbym, żeby była porządna zima, żeby tego śniegu było trochę, żeby tej wilgoci ziemia nabrała, bo naprawdę w naszym terenie są ziemi, ziemie lekkie i jeśli nie będzie wody, to ja się boję, a już któryś rok z kolei nie ma zimy, nie ma zasobu wody i te plony nasze są bardzo uzależnione od bieżących opadów atmosferycznych, a, a wtedy, jeśli nie będzie bieżących opadów, a wiemy, że są anomalie pogodowe, to boję się, żeby ten rok się nie powtórzył jak tamten, a rolnicy, co nie oddali kukurydzy, zbóż, rzepaku w tym roku, to w przyszłym będą muszą oddać po tych cenach, co mieli kontraktację. A jeśli rok się powtórzy i będzie kiepski, to ja nie wiem, czy rolnictwo nasze wytrzyma y, tą sytuację.